Wissper, Wissper.
Poznajesz mnie?
Jestem Wissper i rozumiem cię. Wissper, Wissper.
Co zrobisz dziś?
Jestem Wissper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Wissper przychodzi już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.
Wissper, Berek koala.
O, pompka do roweru, doniczka, lina. O, gdzie on jest?
Gdzie jest co, tato?
No, mój drugi kalosz. Były w tym pudełku. Znalazłem jeden, a gdzie drugi? Od kiedy trzymamy tu tyle rzeczy?
<laughs> Uuu, sz, sz, sz. Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz. Jak masz na imię?
Jestem Kaspar, miś koala. Czy nie widziałaś tu może kangura Joeya?
Nie widziałam.
Próbuję się z nim bawić w berka.
Z kangurem? Jej, jest szybki.
I to jak? A ja jestem powolny. Zazwyczaj siedzę w miejscu i żuję liście.
To dlaczego nie pobawicie się w coś innego, wolniejszego?
Joey lubi berka, a ja lubię Joeya. Ale byłoby weselej, gdybym trochę był szybszy. Pomożesz mi, Wissper?
Oczywiście! Sz. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Na szalony bumerang! Pustkowie! A oto Joey!
Jest tu? My, koale, nie mamy dobrego wzroku.
<laughs> Chcesz, żebym trochę zwolnił? Będziesz mógł mnie zberkować.
Nie! Musimy się bawić tak, jak trzeba. Złapię cię! Czekaj!
Może wezwę tu kogoś szybkiego?
Super! Jakiś gepard albo ktoś?
No, albo wolnego. Kogoś, kto rozumie, jaki masz problem. Zamknij oczy. Dan, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Dan, czy mnie słyszysz?
To Wissper. Zamykam oczy. Wissper, ja cię słyszę.
Hej, Dan!
To jest Kaspar Koala.
Witaj, Kaspar.
Próbuję się bawić w berka z kangurem.
Nie mogę go złapać, nawet go nie widzę.
Jeśli chcesz złapać kangura, to musisz najpierw go zobaczyć.
Moja lornetka! Dobry pomysł.
Tam jest Joey! Zaraz cię złapię, mały łobuzie!
Fu.
Haha! Ciągle cię widzę! Nie uciekniesz przed misiem koala z lornetką. Au!
Nic ci nie jest, Kaspar?
Przeżyję. Lornetka jest dobra do patrzenia, ale nie do biegania.
Wskocz mi na plecy.
Czy to jest dozwolone?
<laughs> Oczywiście, że dozwolone. Złap mnie, jeśli umiesz. Juhu! Juhu! Juhu!
Haja!
Juhu!
Berek! Prawie!
Nawet we dwójkę mnie nie złapiecie!
Jesteś naprawdę szybki! Berek!
<laughs> Nic z tego!
Berek!
Prawie!
<laughs> Berek! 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 <laughs>
Berek!
Berek! O, udało się, Wissper! Misie koala mogą się bawić w berka! <laughs>
Berek!
I tak się w to gra. Berkujesz kogoś, a ktoś?
Ci oddaję i trzeba zacząć od nowa. Wskakuj!
Nie, wystarczy. Muszę odpocząć. Misie koala są powolne, a kangury szybkie. Pożuję sobie liście.
Och, witaj, Kaspar. Liście tego drzewa to nie jest bambus, prawda?
Misie koala je lubią.
Myślałem, że bawicie się w berka.
To nie dla mnie.
Berek jest trudną zabawą.
Chociaż wcale na to nie wygląda.
<laughs> Hej, Kaspar! Gdzie jesteś, stary? To jak? Pobawimy się?
Berek!
<laughs> Kaspar! Nie zauważyłem cię!
Ha, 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 już mnie nie złapiesz! <laughs> Jednak mogę się bawić.
Berka!
Berek Dan!
Nie widzę Dana.
Berek. <laughs>
<laughs> Koala i panda lubią berka. <laughs> Nawet z szybkim kangurem. Pa Dan, pa Joey, pa Kaspar.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Przeszukałem już wszystko. Ten kalosz zniknął.
Musi gdzieś być. W trawie! O tam!
Dzięki, Wissper. Jak go znalazłaś?
Wygląd może czasem mylić. <laughs>
Ralph! Co to za hałasy?
Co?
Właśnie miałem drzemkę!
Wybacz, tato, nie słyszę cię!
Chyba się zdrzemnę w jakimś innym miejscu!
Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
Wissper? O, Wissper, właśnie cię szukałam.
Potrzebujesz pomocy, Stripes?
Właśnie tak. I nie tylko ja. Zobaczysz, zobaczysz,
Ojej! Lepiej sprawdzę, o co chodzi. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. A zatem Stripes, jaki macie... Stripes?
To ten słoneczny dzień, który tak wspaniały jest! Słońce świeci dla nas tu i nikt się nie martwi już!
O!
Lecz
To nasz problem, Wissper!
Co to jest?
To Ellington! On uczy się śpiewać!
Co?
Mówię, że Ellington śpiewa! Bardzo głośno! O, a w takie gorące dni jak dziś zwierzęta lubią pospać, aż zrobi się chłodniej. Widzisz?
Niech przestanie!
Jestem Wissper! Pomogę wam!
Co?
Mówię, że wam pomogę!
Całe szczęście!
O, piękny śpiew słychać cały dzień. Każdy nim może nacieszyć się. Bo ja śpiewać tak głośno dziś chcę.
Ellington! Ellington! Ellington!
O, witaj, Wissper. <laughs> Nie zauważyłem cię.
Tak, <laughs> bo śpiewałeś.
No, śpiewałem, prawda? <laughs> Lubię śpiewać.
<laughs> Tak, ale czy nie mógłbyś śpiewać ciszej? Bo nikt nie może tu spać.
O, wybacz, ale ja nie umiem śpiewać ciszej. To radosna piosenka. Ona musi być mocna i głośna.
Błagam! Przestań!
O, ojej, w takim razie chyba przestanę. Ale ja tak lubię śpiewać.
Nie musisz przestawać. Myślę, że wiem, kto nam pomoże. Dan, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Dan, czy mnie słyszysz?
Wissper, ja cię słyszę.
Dan! Potrzebuję pomocy. To jest Ellington.
Miło cię poznać, Ellington.
On lubi śpiewać.
Lubię, ale podobno robię to za głośno.
Chcielibyśmy, żeby śpiewał po cichu.
Żebyśmy mogli spać!
Ellington musi zaśpiewać dużo ciszej, żebyście wy mogli zasnąć.
Tak właśnie!
No dobrze.
Co on robi?
Śpiewam om.
Nie ma melodii. I tylko jedno słowo. Ale, o, podoba mi się.
O, chciałbyś spróbować?
<laughs> Czemu nie? <clears throat> Jak było?
Za głośno. Jeszcze raz.
<clears throat> Hej, ale fajnie. Tylko mnie trąba łaskocze.
Wszyscy mogą zasnąć już, bo Ellington po cichu śpiewa tu.
Tak, to prawda.
Om. Om.
Dzięki, Dan.
Pomogłem wam, więc cieszmy się i ty, i ja, i Wissper też.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Na, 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 na.
Pora coś zrobić ze śpiewem Ralfa.
La, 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 uhu, la, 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 uhu.
<laughs> Ralfik!
La, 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 la.
Ralfik!
Ralf. Uhu, la, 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 uhu. O, to byłem ja?
Zupełnie jak słoń. Kup dużo owoców, mamo. Truskawki, maliny i jabłka.
Tak, dobrze, Wissper, wiemy, o co chodzi.
I pośpiesz się! <laughs> Ha? Monty! Sz, jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Mogę ci pomóc?
Cóż, organizuję przyjęcie dla, cóż, kogoś wyjątkowego i to, no, to niespodzianka i, no, chodzi o to, cóż, no, że nigdy tego nie robiłem.
Przyjęcie niespodzianka? Pomogę ci! Sz. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. <laughs> Monty, dokąd ty mnie zabierasz?
Przyjaciel nie może cię zobaczyć. Musimy uważać, bo wszystko się wyda.
<laughs> Dobrze, Monty, ale musimy zaplanować konkursy.
Tak, właśnie. A więc ty tu zostań, zaplanuj, a ja zaraz wrócę.
O, no trudno. Znam małego pingwina, który wie więcej o konkursach niż ja. Peggy, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Wissper, ja cię słyszę. Juhu! Peggy! Musisz mi pomóc wymyślić konkursy i zabawy na przyjęcie. Pingwinek kocha konkursy. A więc chodźmy do Montiego. Pingwinek pójdzie sam. A ty stój i pilnuj, żeby nie zepsuć niespodzianki.
No, o, Wissper, jak dobrze.
Przyjaciel lubi kokosy, ale nie sięgam tam. Pomożesz mi?
Nie, ale znam kogoś, kto pomoże.
Bingo! To cię zostawiam. Pa, pa, tyle pracy, <laughs> tylu gości.
Gertie, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Gertie i Otis do twych usług.
Do usług Montiego. Monty potrzebuje ten kokos na przyjęcie niespodziankę.
Och, Otis, zobacz, co narobiłeś.
Przepraszam, tylko nie mogę się już doczekać tego przy...
Otis.
Spokojnie, wiem, kto może nam teraz pomóc. Zamknijcie oczy.
Chodź, Gertie, teraz.
Kev, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Yo!
Ła!
Wybacz, Wissper, słonko.
Kev, czy pomożesz mi z tym kokosem? Ale gdzie on jest?
<laughs> Co? Ten kokos?
Tak! Zaniesiesz go Montiemu, proszę?
<laughs> Pewnie!
Monty! Widziałeś Otisa i Gertie?
Nie, absolutnie ich nie widziałem, ani nikogo innego też nie, ale przydałby mi się koń.
Koń?
Tak, no wiesz, patataj, patataj.
Herbert, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Herbert! Piękny koń! Ruszaj przed siebie, robota czeka!
Gdzie ten przyjaciel Montiego? Zawołam Stripes. Dotrzyma mi towarzystwa. Stripes, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Dan! Ty też jesteś! Monty organizuje przyjęcie niespodziankę i czekam na jego przyjaciela.
Dan, a może pójdziemy i rozejrzymy się tu trochę?
Ale co z tym przyjacielem Montiego? O! Gdzie są wszyscy?
Niespodzianka!
<laughs> Jej! Wspaniałe przyjęcie!
Zapewne już się domyśliłaś, że ten przyjaciel to ty, Wissper! Bo ty zawsze nam pomagasz!
I chcieliśmy ci jakoś podziękować za to, że jesteś naszą przyjaciółką. Wy także jesteście moimi przyjaciółmi. Tańczymy konga?
La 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 la.
To jest najlepsze przyjęcie na świecie! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Wissper, mam owoce.
Hurra! Ile pysznych owoców! Tańczymy konga?
Czy ktoś powiedział konga?
Jesteś w tym całkiem niezła, Wissper. Ćwiczyłaś ostatnio?
Wissper, wissper.
Juhu!
Wissper, wissper.
Oczy zmruż, bo Wissper pomogła już.
Wissper, wissper. Wissper, wissper.